Podłączenie kasy Aclas Kos_ON Online do sieci internetowej WIFI. Aby podłączyć kasę do sieci WIFI, należy wejść do menu głównego przyciskiem menu. Następnie strzałką w dół przejść do konfiguracji. Wchodzimy przyciskiem Enter. Teraz przechodzimy do zakładki takiej jak ustawienia sieci numer 17, Enter. Ustawienia WIFI, Enter. Szukaj WIFI Auto, Enter. Jak widać, kasa wyświetli nam dostępne sieci internetowe WIFI. Wybieramy odpowiednią sieć, wpisujemy hasło. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Jeśli kasa wyświetli komunikat OK, OK, to znaczy, że poprawnie podłączyła się do sieci internetowej WIFI. W tym przypadku wpisałem błędne hasło, kasa pokaże błąd połączenia. Jest brak połączenia, możemy komunikat wykasować przyciskiem C. Teraz kasę podłączymy poprawnie do sieci internetowej WIFI. Poszukamy sieci jeszcze raz. Wybieramy odpowiednią sieć, czyli w moim przypadku Redmi. Zatwierdzamy Enterem. Wpisujemy hasło, pamiętając o tym, że pierwsze w kasie Aclas Kos przy wpisywaniu z klawiatury są cyfry, czyli najpierw są cyfry, potem są dopiero litery. W moim przypadku są same cyfry, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatwierdzamy te hasło przyciskiem Enter. Kasa nawiązuje próby połączenia z siecią internetową WIFI. Jest komunikat OK, to znaczy, że kasa poprawnie podłączyła się do internetu.